Za wsparcie pozostałym burmistrzom. Dziękuję za takie, już żeśmy tutaj z chłopakami rozmawiali, za takie przyjazne spojrzenie na naszą działalność. Dzięki temu przyjaznemu spojrzeniu możemy realizować nasze zamierzenia. Możemy także udostępniać nasze pokazy i nasze wystawy, nie pobierając żadnych opłat od zwiedzających. Po prostu dzięki tym wsparciom jesteśmy, dzięki sponsorom również indywidualnym, jesteśmy w stanie to robić nieodpłatnie. Nie będę przedłużał i tutaj jakichś słów dodatkowych, że tak powiem, wymyślał. Pozwolę sobie przejść do indywidualnego powitania gości.
Aha, myślałam, że coś nie patrzy.
I tak, witam wicestarostę powiatu rawickiego, pana Jakuba Morysona. Witam bardzo serdecznie burmistrza gminy Rawicz, pana Grzegorza Kubika. Witam bardzo serdecznie burmistrza gminy Miejska Górka, pana Adama Bandurę. Witam bardzo serdecznie kierownika O D R u w Gołaszynie, pana Ryszarda Bijaka. Witam bardzo serdecznie wiceprezesa Polskiego Związku Hodowców Gołębi Rasowych i Drobnego Inwentarza, pana Gotfryda Kuryło wraz z małżonką. Witam równie serdecznie wiceprezesa Polskiego Związku i zarazem prezesa Dolnośląskiego Związku, kolegę Edwarda Gersztyna wraz z małżonką. Patrzę, bo nie widzę, ale gdybym nie dojrzał, to witam serdecznie prezesa hodowców gołębi pocztowych oddział Rawicz, Jacka Becele. Witam serdecznie prezesa Poznańskiego Związku Leszka Orlewicza.
Witam bardzo serdecznie wiceprezesa Poznańskiego Związku Wojciecha Turskiego. Witam również serdecznie prezesa Zielonogórskiego Związku Hodowców Gołębi Rasowych kolegę Adama Orzechowskiego. Witam serdecznie sekretarza Zielonogórskiego Związku Ignacego Bazana, kolegę Ignacego Bazana. Witam prezesa Zamojskiego Związku Edwarda Wasyla wraz, Wasila wraz z małżonką. Witam delegację Wałbrzyskiego Związku z prezesem Jerzym Piechurem oraz wiceprezesem Edwardem Hasanem na czele. Nie ma Edwarda chyba. Witam prezesa Czechow-, Czechowickiego Związku Mariusza Gwóźdź. Mariusza Gwóźdź. Witam również serdecznie prezesa Europejskiego Klubu Garłacza Śląskiego, kolegę Janusza Jachnika. Witam prezesa Stowarzyszenia w Miejskiej Górce, kolegę Artura Ciesielskiego. Nie widzę, ale powitam, bo może nie dojrzę. Witam pana Leona Świtałę.